Witam Państwa. Przypominam, trwa druga edycja kampanii Moc Komórek, a naszym gościem jest pan Radosław Koczkodan, fizjoterapeuta pracujący w zespole medycznym Instytutu Terapii Komórkowych. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Radosławie, my prezentowaliśmy na łamach MedExpressu pacjentkę, która choruje na stwardnienie zanikowe boczne. Ona opowiadała o swojej chorobie. Pacjentka przeszła przez terapię komórkami macierzystymi. Otrzymała już trzy podania, ale my wiemy, że tutaj postać fizjoterapeuty jest niezwykle istotna i całe działania fizjoterapeutyczne niezwykle istotne, żeby pacjentka mogła w miarę normalnie funkcjonować. Proszę powiedzieć, jakie są właśnie te zadania fizjoterapeuty w przypadku pacjentów ze stwardnieniem zanikowym bocznym?
Jak z każdym innym pacjentem najważniejsze jest sporządzenie wywiadu dobrego i diagnostyki fizjoterapeutycznej, a później opracowanie dobrego planu usprawniania. Charakteryzuje się to tym tak naprawdę, że no, musimy podejść indywidualnie do każdego pacjenta i z każdym pacjentem ustalić cele akurat te, które dla niego są najważniejsze. Następnie my możemy wspomagać. W instytucie akurat ci pacjenci u nas są w odstępach dwumiesięcznych, gdzie ciężko nam dobrać terapię. Możemy tylko zrobić taki zarys, ewentualnie jak gdyby dać ćwiczenia, które w, można uzupełnić terapią, która powinna być wykonywana w miejscu danego zamieszkania.
Gdyby pan troszkę powiedział nam o takiej istocie tych działań fizjoterapeutycznych, jakie to są ćwiczenia, dlaczego i w jaki sposób one pomagają pacjentowi?
To jest zespół ćwiczeń opracowanych indywidualnie do każdej osoby. Dlatego musi być dobrze zrobiony ten wywiad fizjoterapeutyczny i dzięki niemu możemy sprawdzać na bieżąco postępy, tak, jakie dana osoba robi.
Proszę powiedzieć, jakie postępy pan obserwuje u swoich pacjentów? Czy to jest postęp w zakresie większej sprawności ruchowej? Jakiego rodzaju tutaj zmiany pozytywne mogą nastąpić i następuje po, następują po tych działaniach fizjoterapeutycznych?
Przede wszystkim, jak wiemy, to jest choroba przewlekła i naszym zadaniem jest ułatwić funkcjonowanie pacjenta w środowisku jego. Czyli to, co codziennie pacjent robi i chcemy mu w tym po prostu pomóc. Czyli do, dobieramy odpowiednie ćwiczenia, żeby umiał jak najdłużej poruszać się we własnym środowisku.
Tu chyba też jest bardzo ważna ta relacja pomiędzy panem a pacjentem, bo jednak trzeba wzbudzić też motywację u pacjenta do tego, aby te ćwiczenia wykonywał. Tak jak pan wspomniał, przebywa pacjent w państwa ośrodku jakiś czas ograniczony, a potem te ćwiczenia musi wykonywać w domu. Trudno jest wzbudzić taką motywację u pacjenta?
Akurat ci pacjenci, którzy do nas przyjeżdżają, to są pacjenci bardzo zmotywowani i tutaj jest dosyć łatwo prowadzić jak gdyby stały kontakt z takim pacjentem, bo ci pacjenci mogą do nas zadzwonić, mogą się dopytać o różne rzeczy. No i jak gdyby sami w pierwszej kolejności ustalają, co można zrobić, co by chcieli przede wszystkim, żeby było zrobione. Tak?
Czyli rozumiem, że oprócz tego pogłębionego wywiadu, o którym pan mówił, i dogłębnego poznania pacjenta, też ta komunikacja pomiędzy panem a pacjentem tutaj jest kluczową sprawą. To pacjent jakby musi zaakceptować to, co pan mu proponuje.
Ustalamy jakiś cel, pytamy tego pacjenta, na czym mu najbardziej zależy i możemy podpowiedzieć pewne ćwiczenia, które, tak jak jeszcze raz wspominam, są uzupełnieniem tych ćwiczeń, które pacjent na miejscu razem ze swoim terapeutą wykonuje. Dlatego ten obszerny wywiad, w skład którego wchodzi ocena siły mięśniowej, ocena zakresu ruchomości biernego, czynnego, ocena bólu, a także no, poszczególne składowe tego wywiadu dają nam bardzo duży obraz tego pacjenta i to, to jest zrobione dosyć dokładnie, szczegółowo. Następnie nie tylko edukujemy tego pacjenta, ale też jego rodzinę, bo to jest też bardzo ważna jak gdyby sprawa, żeby też przez pryzmat tego, tej całej sytuacji troszkę spojrzeć, nie tylko na samego pacjenta, ale także na rodzinę.
Bardzo panu dziękuję za to spotkanie i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.